Kup koszulkę! Link do sklepu pod filmem. Cześć, z tej strony Oskar i zapraszam dzisiaj na nowy film na kanale Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry i konsole. Jednym z moich ulubionych gatunków gier są wyścigi. Dawno na moim kanale nie było wyścigów, dlatego dzisiaj przygotowałem grę Sega Rally Championship na Sega Saturn, która również ukazała się na pecety. Pierwotnie na automatach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym w Japonii i w Ameryce na y, Sega Saturn, a w Europie w dziewięćdziesiątym szóstym roku. W dziewięćdziesiątym siódmym na pecety ukazała się właśnie ta gra. Dosyć krótka, dosyć mało trybów, mało samochodów, z tego co pamiętam to tylko dwa samochody plus jeden dodatkowy, bodajże trzy albo cztery plansze z tego co pamiętam i chyba tylko dwa lub też trzy tryby wyścigowe, z tego co pamiętam to Arcade i Time Attack. No zresztą za chwilę będziemy to sobie tutaj sprawdzali i będziemy grać. Dosyć krótka, jak na dzisiejsze standardy to można tę grę ukończyć yy, no prawdopodobnie w jakieś yy, dwadzieścia minut, może, może trzydzieści, yy, jeśli po prostu prze-, przejść wszystkie yy, tory i sprawdzić wszystkie samochody i wszystkie tryby. Yy, można powiedzieć, że to jest rzecz skandaliczna, ale nie, nie. Ta gra dawała wiele frajdy w tamtych latach i nadal daje wiele frajdy za sprawą sterowania fizyki i mechaniki tych samochodów, które tutaj mamy. Yy, Toyota Celica, Lancia Delta i yy, Lancia Stratos. Nawiasem mówiąc, yy, z silnikiem yy, Ferrari Dino, który później był też wstawiony do Poloneza Stratos. To tak już nawiasem mówiąc, którym yy, jeździł Andrzej Jaroszewicz yy, w, na rajdach w Polsce. Yy, charakterystyczna mechanika, tak jak mówię, fizyka. Bardzo fajnie można wchodzić w zakręty. Yy, no, tak jakby driftować, chociaż no nie wiem, czy to właściwe słowo, driftować na błocie, na szutrze. Fajnie to wchodzi. Żadna inna gra, którą kojarzę, nie ma takiej mechaniki. Być może troszeczkę zbliżona, ale tylko tyci tyci. To y, Colin McRae y, Rally, jedynka i dwójka, ale to naprawdę odrobinę. Żadna inna gra y, nie ma takiego charakteru jak ta Sega Rally Championship. Wyszła oczywiście jeszcze część druga, y, dostępna na Sega Dreamcast. W, to, w nią nigdy nie grałem, ale podobno jest y, krapem w porównaniu z jedynką. Być może nie jest krapem, jeśli chodzi ogólnie o wszystkie gry. Być może nie jest y, krapem, jeśli chodzi o tytuły na Sega Dreamcast, natomiast podobno w porównaniu z y, jedynką jest grą złą, słabą, słabszą na pewno. Tak, no mam nadzieję, że kiedyś też będę mógł to sprawdzić, ponieważ Sega Dreamcast mam. Y, jaki był odbiór tej gry y, w latach dziewięćdziesiątych? Przygotowałem dzisiaj, tak jak zawsze, czasopisma.
Mam Secret Service numer trzydziesty siódmy. Jest tutaj taka krótka notka, no ciężko to nazwać recenzją, taka na pół strony, zaraz to sobie przeczytamy. Yy, znalazłem też P C Gamer numer jeden na dziewięćdziesiąt siedem. Tu jest taka zapowiedź gry, no nie ma tej recenzji, ale jest zapowiedź, też za chwilę sobie to przeczytamy. Yy, szukałem też yy, recenzji tej gry w czasopiśmie Gry Komputerowe, niestety nie znalazłem. I nie wiem, czy przeoczyłem, czy nigdy nie była zrecenzowana w grach komputerowych. No i ostatnio jeszcze ukazał się yy, w tym roku Saturn Extreme. Yy, Kupiłem go, pokazywałem już przegląd prasy, pokazywałem też już Virtua Fighter dwa i przy okazji właśnie to czasopismo, również przy okazji yy, mojej recenzji, mojej opinii o Virtua Fighter dwa. Jest też również tutaj yy, recenzja yy, Segi Rally Championship. Może od, tej, od tego czasopisma zaczniemy. I ogólnie u mnie teraz trwa y, miesiąc z Segą Saturn, ale głównie dlatego, że właśnie ukazało się to czasopismo, specjalny numer P S X Extreme właśnie tylko o konsoli Sega Saturn, ale spokojnie, to nikt mi tutaj nie zapłacił, żebym ja promował to czasopismo i pokazywał te gry yy, na Sega Saturn. Nie, po prostu sam to kupiłem. Mam Sega Saturn kupiona yy, no, ponad dwadzieścia lat temu. Yy, mam ją w kolekcji, mam troszeczkę gier. Dzisiaj konsola niestety dosyć trudna do wyrwania, do znalezienia, gry też yy, równie drogie. No więc yy, z racji, że to mam, to chcę to pokazywać na kanale. Nie tak jak inni kupują, gdzieś chowają po szafach, kisi się to, niszczeje, nie działa i oni sobie podbudowują ego, bo mają jakąś drogą zabawkę. Nie, nie, u mnie jest <laughs> inaczej. Ja nie jestem kolekcjonerem, tylko jestem graczem, a przy okazji youtuberem, więc staram się te gry pokazywać, omawiać, opowiadać o nich. No więc może zaczniemy właśnie tutaj od recenzji w Saturn Extreme. Być może całej nie będę czytał, tylko z tego powodu, żeby sobie ludzie to kupili, bo to też troszeczkę nie fair. Dopiero co to wyszło, ja już tu przeczytam i potem tego nikt nie kupi. Ale jeszcze raz mówię, nikt mi nie zapłacił za to, żeby to promować. Ja sam to sobie zamówiłem, zapłaciłem. Żadna tutaj, yy, nie wiem, to forma reklamy nie jest, ale popieram każdą inicjatywę retro. Yy, więc jeśli coś takiego wyszło, no to zachęcam, żebyście to sobie kupili. No i mamy tutaj dwustronnicową reckę, tak jak widzicie na ekranie. Gra dostała yy, ocenę osiem, recenzował to Azji. Podsumowując, gra jest niezbędnikiem każdego posiadacza Segi Saturn. Powrót do niej za każdym razem kończy się bananem na twarzy każdego, choć minimalnie zainteresowanego wyścigami. A ponieważ gra nie ma przesadnie wysokiego progu wejścia, nie potrzeba y, też być częścią konkretnej subkultury, aby poczuć radość z wchodzenia w szutrowe zakręty przy prędkościach, których nie powstydziłyby się nowoczesne samochody sportowe. Także to tyle. No, cała recenzja oczywiście do przeczytania w tym numerze. W Secret Service teraz może zobaczmy sobie. Numer z lipca-sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, numer trzydziesty siódmy.
Krótka notka, taka krótka y, recenzja Gulasza. Napisał to Gulasz, więc y, sobie może całość przeczytajmy, to myślę, to nie jest długie. Znakomita na automatach gra Sega Rally pojawiła się wreszcie w wersji na Saturna. O ile Daytona była po prostu dobrą konwersją, to ta gra jest przykładem perfekcyjnej roboty pracujących przy niej programistów. Skok jakościowy, jaki nastąpił przez rok pomiędzy grami Daytona a Sega Rally, jest nie do opisania, to trzeba zobaczyć. Poprawiono niemal wszystko, począwszy od rozdzielczości, a skończywszy na szybkości animacji. Sega Rally to po prostu najlepsze wyścigi samochodowe, w jakie można pograć w domu, chyba że ktoś wyda sześćset milionów złotych na automat. Zaczynamy grę. Do wyboru arcade, jak na automatach, Time Attack z praktyką i Two Battle Mode dwóch graczy. Dzięki opcji Car Settings można według swojego uznania wybrać opony, skrzynię biegów, a także ustawić parametry wozu. Będziemy się ścigać na trzech e, trasach, plus jedna ukryta. Do wyboru Toyota Celica, Lancia Delta plus ukryta Lancia Stratos. Trasy różnią się wszystkim, samochody zaś parametrami technicznymi i wyglądem. Dostępne są dwa widoki, z wnętrza i zza samochodu. Samochodem rzuca w niesamowicie realny sposób. Na zakrętach wpada się w poślizgi, trzeba nauczyć się to wykorzystywać, aby nie zwalniać za każdym razem. Sega Rally umożliwia grę dwóm osobom jednocześnie na podzielonym na pół ekranie. Zapewniam, że sceneria nie staje się uboższa, a animacja wolniejsza. Bardzo potrzebna opcja, której nie ma Ridge Racer. Graficznie Sega Rally oszałamia ilością i bogactwem tekstur, a przede wszystkim prędkością i płynnością. Żaden, powtarzam, żaden wyścig nie prezentuje się tak doskonale jak ten. Domy wyglądają jak domy, a nie bryły obłożone teksturami. Przy drogach stoją ludzie, biegają zwierzęta, spod kół pryska piach, za lecącym nisko helikopterem przesuwa się smuga kurzu. Płynność animacji przy tej ilości teksturowanych obiektów jest po prostu prześwietna. Muzyka pasuje do tras, zaś wycie silników doskonale je uzupełnia. Każdemu zapewne ciśnie się na usta zasadnicze pytanie, czy Sega Rally jest lepszą grą niż, niż Ridge Racer? Odpowiedź brzmi tak, Sega Rally jest lepsza niż Ridge Racer. Pamiętajmy jednak, że Ridge Racer ukazał się rok wcześniej niż Sega Rally, a rok w tym przemyśle to bardzo długi okres. Zobaczymy, co pokaże Ridge Racer Revolution, opis za miesiąc. Także tutaj zapowiedziano to w taki sposób i ocenę gra dostała dziewięćdziesiąt pięć procent. Tutaj widzicie teraz to na ekranie, w takiej małej tutaj, na takiej małej żółtej belce. No i może zakończając y, temat y, czasopism, tutaj jeszcze w P C Gamerze jest zapowiedź. No może całej też nie będę czytał, ale sobie tutaj rzucimy na tym, y, na ten artykuł okiem. Może taką tutaj ramkę na dole przeczytam. Sześć powodów, dla których warto ścignąć się w Sega Rally. Sega Rally to przykuwające wzrok wyścigi za jednego funciaka. Na P C będziesz mógł grać do woli za darmo. No, za jakieś dwieście złotych. Wygląda w zasadzie tak samo jak oryginał. Można wykonywać poślizgi i wchodzić w ciasne serpentyny. Obecni są widzowie, których jednak nie da się przejechać.
Tak jak mówiłem, szukałem jeszcze recenzji w czasopiśmie gry komputerowe, niestety nie udało mi się je znaleźć. Być może jej tam nigdy nie było. Nie wiem, po prostu być może ktoś z moich widzów też był kiedyś czytelnikiem gier komputerowych lub ma wszystkie numery i będzie mi w stanie mi pomóc znaleźć to, bo szukałem, poświęciłem na to godzinę czasu, nie znalazłem recenzji w tym czasopiśmie. Być może było w jakimś numerze, no ale przeszukałem cały dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty szósty, dziewięćdziesiąty siódmy rok i nie znalazłem tego nigdy, a szkoda, bo chciałbym, żeby to było tutaj uwzględnione. Jeśli ktoś z Was będzie mi w stanie pomóc, to ja nagram później jeszcze dodatkowy film i to tutaj wspomnę na dodatkowym filmie właśnie o tamtej recenzji, czy ją całą przetoczę, czy jakieś fragmenty. Także to tyle, jeśli chodzi o wstęp. No, pograjmy sobie. Gra nie jest długa, ale jest miodna. Yy, myślę, że wiele osób ją kojarzy, wiele osób ją zna. Jeśli ktoś jej nie kojarzy, to mimo wszystko yy, zachęcam do zainteresowania się tym tematem i po moim odcinku kupić ją na Sega Saturn, mimo że to może nie jest tanie, albo na P C, albo ściągnąć ją na emulatory. Także zapraszam do wspólnej zabawy dzisiaj. Pograjmy! No dobra, to ruszamy. Mamy startup konsoli. Będzie to się pojawiało teraz u mnie za każdym razem, jak będę odpalał Saturna, <laughs> żeby to intro zobaczyć. Także ruszamy. No myślę, że na początku zaczniemy właśnie od prezentacji tego, co mamy w menu. Tutaj mamy jeszcze takie krótkie demo. Pokazane, pokazany przejazd samochodów z takiej filmowej kamery w formie replaya. Dobra.
Sega Rally Championship.
dziewięćdziesiąty piąty rok. Wiadomo. No i proszę zwrócić uwagę, co mamy w menu. Czyli tak jak było wspomniane właśnie, gdy ja właśnie tutaj zapowiadałem i czytałem te recenzje, mamy tryb arcade, tryb time attack, tryb dla dwóch osób, ustawienia samochodu, rekordy i opcje. W opcjach ustawię sobie yy, poziom trudności na easy. No tak jak mówiłem już na poprzednim filmie yy, z Virtua Fighter, żeby było łatwiej, żeby nie denerwować się, nie, nie sprawiać sobie tutaj nerwów. Takie forma skrócenia, tak? Żeby nie przechodzić każdej planszy nie wiadomo ile razy. I proszę zwrócić uwagę, teraz mamy dwa samochody, ale w jaki charakterystyczny sposób mamy to pokazane? Dwa samochody, ale cztery kafelki. Z automatyczną skrzynią biegów mamy tutaj Toyotę Celikę i z manualną. Tak samo Lancia Delta z automatyczną i z manualną. Więc zaczynamy, może wybiorę Toyotę Celikę, później może się przejdziemy jeszcze Lancią. Także tak to zapowiada się na początku. No i pierwszą trasę mamy. A hamujemy, B dodajemy gazu, a przyciskiem X zmieniamy kamerę i ruszamy.
Three, one.
I proszę zwrócić uwagę na ten charakterystyczny, wydobywający się spod kół piasek. Takie niby tylko piksele, niby kropeczki, niby, niby taka pikseloza, ale jak to, jak to fajnie jest zrobione. Wiele współczesnych gier to dzisiaj yy, próbuje yy, oddawać realizm, jakieś tam płynące błoto, yy, prawda? Yy, ukazać, ale jednak to robi wrażenie. Zobaczcie, taka, taka niby, taki niby drobiazg, taka niby pierdoła, jak to fajnie wygląda. Na mnie to nadal robi wrażenie, mimo już y, tylu lat od premiery, dwadzieścia siedem lat, jeśli dobrze liczę, dwadzieścia osiem chyba nawet, tak? Ale dwadzieścia y, chyba y, pięć od... dwadzieścia siedem chyba od premiery na konsoli. No dobra, jedziemy, wyprzedzamy kolejnych i wchodzimy tu w zakręty na hamulcu. Zobaczcie, jak fajnie się wchodzi. Tutaj troszeczkę można, można było zrobić to minimalnie lepiej, ale mimo wszystko i tak, tak to fajnie się robi. No i w tle oczywiście nam przygrywa muzyka rockowa. I tutaj helikopter. Pod helikopterem też, pod, od y, y, tego śmigła, y, ten piasek tak jakby się porusza. Fajnie to jest zrobione. Taki drobny detal, ale fajnie. No więc pierwszą planszę mamy ukończoną. Teraz druga plansza, forest, czyli pośród y, lasu, pośród drzew. No i jedziemy. Odliczanie. I ruszamy. Troszeczkę lepszy start niż, start niż przy poprzednim wyścigu. No i charakterystyczna rockowa muzyczka w tle. No ogólnie styl arcade'owy mocno zachowany. Tutaj może porównam jeszcze, spróbuję porównać tę grę z tym Ridge Racer, tak jak pisał Gulasz w tym, w tym porównaniu, w tej swojej recenzji w Secret Service. No ja bym tych gier dwóch właśnie raczej nie porównywał, ponieważ w Ridge Racer mamy wyścigi takich super szybkich samochodów, natomiast tutaj w Sega Rally Championship mamy bardziej wyścigi realnych, prawdziwych samochodów rajdowych. Tak jak tutaj widzicie, mamy Toyotę Celikę oklejoną napisami Castrol i te zielone i czerwone linie. Natomiast w Ridge Racer i Ridge Racer Revolution mieliśmy fikcyjne samochody stworzone przez twórców gry, przez Namco, które w realu nie istniały. Tam był czerwony, zielony, żółty, niebieski samochód i miały jakieś fikcyjne napisy, nawet nie wiadomo, co to były za, za jakieś wymyślone też również marki. Tak samo tutaj mamy Castrol, prawdziwa marka olejów, a tam były wymyślone samochody, wymyślone jakieś napisy. No i tam jeździliśmy głównie w mieście, natomiast tutaj mamy trasy w terenie, po błocie, po szutrze. Tutaj wprawdzie teraz mamy asfalt, ale nie jest to miasto. Zupełnie dwie inne gry, ja bym tego ze sobą nie porównywał. Dobra, mamy dziesięć sekund i dojedziemy do finish. Jest! Udało się dojechać, także jesteśmy. Druga plansza ukończona. Pewnie gdybym grał na trybie normal albo hard, nie byłoby tak łatwo, ponieważ tam czas byłby bardziej ograniczony. Mniej by nam go doliczało. No dobra, mamy trzecią planszę, mountain, czyli jakieś góry.
Przejedźmy się też. I może jeśli, jeśli starczy czasu, to jeszcze przejadę się tą Lancią Delta. No a jeśli wracając jeszcze do Gulasza, czyli tego recenzenta z Secret Service, gwiazda wówczas czasopism, jeszcze prowadził Neo, później Neo Plus, które padło bodajże w dwa tysiące dziewiątym czy dziesiątym roku, już sam nie pamiętam, bo nie byłem za bardzo czytelnikiem tego. To była taka konkurencja wówczas tylko dla P S X Extreme. Yy, no, yy, to była wówczas gwiazda, ale podchudł. Muszę wam przyznać, że widziałem jego yy, filmik jego yy, na oficjalnym kanale PlayStation Polska. To schudł strasznie. Prawdopodobnie yy, z powodu choroby. Dlaczego też yy, upadło to czasopismo Neo Plus. Właśnie z powodu jego ciężkiej choroby, prawdopodobnie nowotworu. Ale jeszcze i druga ciekawostka, może troszeczkę niemiła. Yy, w dwa tysiące czternastym i piętnastym roku, kiedy była reaktywacja Secret Service, ta nieszczęsna, która później się w Pixela zamieniła, to zaczęła pisać yy, na tych grupach Secret Lever, Secret yy, Action i między innymi do różnych osób na prywatne wiadomości na Messengerze, między innymi do mnie. Napisała jego żona, że ten Gulasz, gdzie on się podziewa teraz, yy, czy może ktoś wie, ponieważ nie płaci alimentów na córkę. Ma córkę, ale nie płaci na nią alimentów. Także tak skończyła ta gwiazda. A co się później z nim działo od czasu tej afery yy, właśnie z tymi alimentami i, i reaktywacją Secret Service, no i upadku Neo Plus, to później o tym Gulaszu nigdy nic nie słyszałem. To Marcin Górecki, tak się nazywał. No dobra, tyle jeśli chodzi o plotki i takie yy, rzeczy na bok. Może zostawmy to. Mamy replay. No, zobaczmy sobie jeszcze, tak tutaj popatrzmy na replay yy, naszego przejazdu. Z taką będzie kamerą filmową, tak jak w tej pokazówce na początku, w tym filmiku, w tym demo na początku. No to popatrzmy sobie przez chwilę i może za chwilę jeszcze raz się przejedziemy drugim samochodem, bo tak patrzę, że za długo nie grałem, około siedmiu minut, więc możemy jeszcze sobie tutaj troszeczkę właśnie pograć. Tak to wygląda, no zupełnie jak na automatach, gdy właśnie nie była moneta wrzucona, tylko automat cały czas chodził i ludzie przechodzili obok automatu i widziały, jak te samochody jeżdżą, tak? Samochody czy jakaś inna, inna yy, gra, no. Tryb arcade'owy tutaj mamy żywcem wyjęty właśnie z automatów i to właśnie mi się podoba w tej grze. No dobra, tyle tutaj z tego, mm, z tej obserwacji, tego replaya. Przejedźmy się jeszcze raz właśnie może tą Lancią. No i tak jak tutaj jeszcze nie wspomniałem, mamy tryb Championship i Practice, czyli treningowy. Jedziemy w Championshipie. I weźmy tą Lancię Delta. Pierwsza plansza, Desert, pustynia. Właśnie ta chyba jest moja ulubiona, najładniejsza. Ale może po prostu też się dobrze kojarzy, bo zawsze się zaczynało grę od niej.
Lancia Delta. Yy, z wyglądu trochę podobna do Golfa jedynki, dwójki. Może nawet troszeczkę, ale tyci, tyci do Poloneza, ale to głównie za sprawą przodu, bo tył to, mimo że to też jest taki ścięty tył, liftback, ale bardziej taki pod kątem prostym. No to to jednak nie zupełnie jest jak Polonez, ale ogólnie stylizowany samochód też przez Włochów, tak jak Polonez, więc może odrobinie, odrobinę go y, przypominać. Klamki ma też bardzo podobne jak w Polonezie, to nawiasem mówiąc ta Lancia Delta. No dobra, jedziemy sobie. Tutaj błotko. Próbujemy wyprzedzić kolejnych przeciwników. Komentator w tle nam krzyczy wow przy zderzeniu z innym. I tutaj też jest fajne, że gdy zderzymy się z bandą, czy z, z poboczem, to nie tracimy prędkości. Odbijamy się i jedziemy dalej. Natomiast w Ridge Racer i Ridge Racer Revolution właśnie gdy się zderzyliśmy z bokiem, to właśnie traciliśmy prędkość i to tak drastycznie, prawie że do zera i od razu przeciwnicy mogli nas wyprzedzić. Tutaj tego nie ma i to jest właśnie może fajniejsze. Być może właśnie to Gulasz yy, yy, wziął yy, pod uwagę, że ta gra jest lepsza od Ridge Racer. Być może. Być może to wziął pod uwagę. No dobra, jedziemy drugą planszę. Forest. No i ścigamy się powoli. jedenaste miejsce, już dziesiąte. No i ta rockowa muzyczka w tle nam fajnie tu przygrywa. Tunel. I rzeczywiście fajnie tutaj słychać ten yy, szum czy hałas silnika, który się fajnie z muzyką komponuje. To jest, to jest po prostu genialna gra. Pokazywałem jakiś czas temu na moim kanale jeszcze tak jakby remake tej gry na PlayStation trzy. Też pod tytułem Sega Rally, ale bodajże bez Championship, jeśli dobrze pamiętam. To było niedawno, jakoś parę miesięcy temu. Pamiętam, że zimą to nagrywałem. Jak ktoś chce, to może sobie ten odcinek odnaleźć. Na PlayStation trzy remake tej gry. Też były wszystkie te trzy samochody, czyli tutaj Toyota Celica, Lancia Delta i Lancia Stratos. I wszystkie chyba były od razu dostępne, chociaż tam jeszcze chyba można było dodatkowe samochody odblokować sobie. I plansze były inne, wydłużone, ale inne zupełnie. I też tą grą się zachwycałem, ale to jednak ciężko je porównać dwie do siebie. Obie są dobre. Obie są dobre, ale jednak to zupełnie dwie inne gry. Tam mamy bodajże okrążenia na każdej z plansz, a tu mamy tak jakby od punktu A do punktu B, a tam mieliśmy bodajże dwa czy trzy okrążenia na każdej z plansz. Też dobra gra i myślę, że łatwiej by było ją dorwać, wyrwać, kupić gdzieś na Allegro O L X. Jak ktoś chce, to może zobaczyć, czy jest dostępna. Nie trzeba kupować Segi Saturn, tak jak ktoś zażartował yy, właśnie w tym Saturn Extreme, że Żeby kupić taką konsolę, to trzeba sprzedać nerkę na czarnym rynku. No, bo dzisiaj ta konsola to jest droga. No ja na, na szczęście swoją kupiłem ponad dwadzieścia lat temu, gdy jeszcze nie było tego boomu i zainteresowania na retro. Ja wtedy sobie po prostu miałem pieniążki i sobie kupowałem takie różne rzeczy i po prostu się tym interesowałem. I cieszę się z tego, że dzisiaj większość tych rzeczy mam kupione, zanim ceny poszły strasznie drastycznie w górę. Tak samo z moimi samochodami. Moje Polonezy yy, kupiłem za nieduże sumy, gdy dzisiaj, no już tanio tak się ich nie da kupić. No dobra, ostatnią planszę mamy. Jeszcze tylko nie wiem, o co chodzi z tą ukrytą planszą, jak ją odblokować. I też nie wiem, jak tą Lancia Stratos się odblokowuje. Prawdopodobnie trzeba się wpisać do kredytów i wtedy ją mamy. O, jednym i drugim samochodem zdaje się. I Toyotą, i Lancią. I wtedy tą Stratos chyba odblokowujemy. No a wracając do tego odcinka, no to tak jak y, mówiłem, ten y, odcinek z PlayStation trzy był niedawno. Jak ktoś chce, to może sobie zobaczyć, porównać moje emocje w porównaniu z tą dzisiejszą Sega Rally Championship i tamtą Sega Rally na PlayStation trzy. Linia mety dziewięć sekund, osiem, udało się. Zobaczymy, czy uda mi się wpisać, czy będę y, tutaj na tabeli rekordów. I na tym chyba skończymy, no chyba że będzie jeszcze ta Lancia do odblokowania. Zaraz zobaczymy ta Lancia Stratos. O, i te literki słynne. Fajnie to wygląda, kojarzy mi się właśnie z Tekkenem albo z Soul Blade, albo ogólnie grami automatowymi. Fajnie to jest tutaj. Ja uwielbiam te trójwymiarowe literki. No wpisałem się, zobaczmy, czy może będziemy mieli tą Lancię odblokowaną. Lancia Stratos. Gra krótka, jak widać, bo są trzy samochody, trzy plansze na krzyż, no plus ta dodatkowa plansza, którą no w sumie nie wiem jak odblokować, ale no, powiedzmy, że jest. Nie, nie mamy tej Lancii Stratos, więc będziemy kończyć. Krótka gra, ale miodna, bo można w to grać yy, wiele razy i, i, i samodzielnie, i z kumplem, czy z jakąś połówką naszą. Także na dzisiaj będę kończył. Dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało, to bardzo proszę pozostawić łapkę do góry i napisać komentarz. Te dwie rzeczy muszą być, jeśli chcesz, żeby mój kanał się rozwijał i żebym tutaj docierał do nowych widzów, żeby moje filmy wyświetlały się na głównej stronie na YouTubie. No i zachęcam Ciebie również do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli, jeśli tego właśnie jeszcze nie zrobiłeś, i oraz do obejrzenia starszych materiałów, których mam nagranych ponad tysiąc osiemset. Będę również bardzo wdzięczny, jeśli udostępnisz mój film na Facebooku, na głównej stronie, na tablicy na Facebooku, żeby również Twoi znajomi zobaczyli moje filmy i żeby dotarli tutaj na mój kanał i żeby go zasubskrybowali. Oraz będę również bardzo wdzięczny, jeśli film roześlesz swoim znajomym na Messengerze, czy es em esem, czy w innej wiadomości oraz udostępnisz link do filmu na Facebooku, na grupach dyskusyjnych o grach. Także to pomaga również w rozwoju kanału. Dziękuję bardzo wszystkim osobom, które pomagają mi przy rozwoju kanału.
I do zobaczenia w następnych filmach. Myślę, że teraz pojawi się również coś na Sega Saturn, także teraz mam miesiąc z Sega Saturn, także do zobaczenia w następnych nagraniach. Życzę Wam wszystkiego dobrego, cześć! Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare samochody, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Moto Retro Press, na którym pokazuję klasyczne pojazdy takie jak Polonezy, Fiaty sto dwadzieścia pięć P, Maluchy, Syrenki, Żuki i wiele innych P R L-owskich i kultowych aut. Oprócz tego naprawy, remonty i kupowanie Polonezów, których pokazuję na moim kanale najwięcej, w tym także remont mojego Poloneza Caro Plus i Poloneza Borewicza. Ponadto pokazuję relacje z różnego rodzaju imprez, zlotów czy pikników militarnych, wypadki samochodowe, dużo czołgów, pojazdy wojskowe, autobusy, ciężarówki i samochody z filmów, na przykład DeLorean z Powrotu do przyszłości, Lotus Esprit z filmu z Jamesem Bondem, Dodge Monaco z filmu Blues Brothers czy Ford Falcon z Mad Maxa. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Moto Retro Press na YouTubie. Po prostu wpisz na YouTubie Moto Retro Press, ratujemy Polonezy.